Witamy Państwa w Cieszynie, w hotelu Gambit, ulica Bucewicza osiemnaście. Położony w spokojnej części Cieszyna, jeden kilometr od granicy polsko-czeskiej, Hotel Gambit oferuje dźwiękoszczelne pokoje z bezpłatnym, bezprzewodowym dostępem do internetu oraz telewizorem L E D. Centrum miasta oraz dworce kolejowy i autobusowy położone są w odległości jednego kilometra od hotelu. Cieszyn to stare zabytkowe miasto malowniczo rozłożone na wzgórzach w pobliżu znanych beskidzkich ośrodków turystyczno-wypoczynkowych, takich jak Szczyrk, Wisła czy Ustroń. Ze względu na swoje dogodne położenie Hotel Gambit jest idealnym miejscem noclegowym zarówno dla gości indywidualnych, jak i dla zorganizowanych grup przejazdowych. Na miejscu dostępny jest bezpłatny prywatny parking. Hotel Gambit dysponuje przestronnym ogrodem oraz przechowalnią bagażu. Goście hotelu mają do dyspozycji restaurację serwującą dania kuchni polskiej oraz bar. Hotel Gambit dysponuje również niedawno oddaną do użytku przeszkloną windą, z której w czasie podróży pomiędzy jego piętrami można podziwiać piękne cieszyńskie pejzaże.
Pokoje w hotelu Gambit wyróżniają się klasycznym wystrojem wnętrz oraz ciepłymi, pastelowymi kolorami ścian. Podłogi w pokojach wyłożone są wykładziną. W każdym pokoju znajduje się łazienka z prysznicem. Hotel Gambit do dyspozycji gości oddaje wygodne i wielofunkcyjne pokoje jedno-, dwu- i trzyosobowe z łazienką i telewizorem, dostosowane ceną do potrzeb i możliwości klienta. Cieszyn, ulica Bucewica osiemnaście. Hotel Gambit zaprasza.